Zawodnik Fight House Nowy Sącz, Daniel Majka. Daniel, za tydzień właściwie kolejny pojedynek, może nie kolejny, ale ten pojedynek jeden z ważniejszych, bo gdzieś w końcu przed swoją publicznością na dużej gali. I pierwsze pytanie, Daniel, właściwie jakie emocje tobą targają na tydzień przed pojedynkiem? No i jak wygląda zbijanie wagi, bo rozumiem, że jesteś sportowcem i to cię nie omije.
No, w zasadzie emocje powinny być dosyć spore, jako że jest to mój debiut zawodowy. Aczkolwiek w miarę myślę, że jestem dobrze przygotowany i nie denerwuję się tym jakoś. Myślę, że co będzie, to będzie. Z luzem trochę do tego podchodzę. Pewnie na kilka dni przed galą trochę te emocje wzrosną, tak jest zawsze. No ale na razie jest jak najbardziej okej. Co do zbijania wagi, to tyle mam dobrze, że znajduję się już w tym limicie i nie muszę nic więcej z tym robić, byle się utrzymać.
Czyli nie robisz tak jak gdzieś tam ci sportowcy najwyższego kalibru, że zbijanie wagi jest w ostatnim momencie z tej wody i później wychodzi się cięższym. Ty raczej stawiasz na szybkość i dobre samopoczucie.
Tak, wolę się zbytnio nie męczyć na zapas, żeby utrzymać te siły na walkę. Nie uważam to za jakoś mega mądre zbijać tak mnóstwo kilogramów na wodzie.
Daniel, mówisz, że to jest debiut zawodowy, natomiast jeżeli chodzi o twoją karierę amatorską, jakbyś mógł ją nieco przybliżyć tutaj naszym widzom, co udało ci się osiągnąć, ile walk stoczyć i gdzie?
Co do ilości walk, to jest trudne pytanie, bo już trochę na te zawody jeżdżę, nigdy nie liczyłem. Aczkolwiek choćby miesiąc i 2 miesiące temu byłem na Polish Fight Cup, Fighter Cup, coś takiego w Szczecinie, gdzie zdobyłem złoto. No i jeszcze miesiąc wcześniej byłem w Pradze, tam chyba był Puchar Pragi albo Puchar Czech, gdzie też wywalczyłem złoto.
Więc trochę tych startów zaliczyłeś. Rozumiem, że to wszystko w Formule K1, nie walczysz w innych formułach.
K1, low kick, zwykle to.
Twarde ringowe.
Też Muay Thai w Oriental Rules się trafia od czasu do czasu. No, ale tak zwykle właśnie te ringowe. W innych niezbyt lubię.
Właśnie, powiedz, spory to jest rozstrzał między low kickiem a orientalem. Która z tych formuł tobie najbardziej odpowiada na ten moment, w której czujesz się najlepiej?
No zdecydowanie K1.
A to dlatego, że w klubie akurat wszyscy trenują K1, czy z jakichś innych powodów?
No tak, bardziej to. Tutaj nie kładziemy tak dużego nacisku na Muay Thai, tak jak nie może być w innych klubach. I właśnie jest to takie twarde K1, bez łokci w ogóle, więc...
Słuchaj, tobie zmienił się przeciwnik, wiemy, że te poszukiwania już się zakończyły, gdzieś tam nazwisko jest znane Tomkowi Mordarskiemu, natomiast tak chciałem cię zapytać, czy na tym poziomie, na poziomie debiutu zawodowego jest ważne, żeby znać tego rywala przed walką, czy podchodzisz do tego, że musisz i tak być lepszy w każdej płaszczyźnie i że nie ma się co oglądać na przeciwnika?
No bardziej to długie. Uważam, że nie ma co się spinać. Oglądając rywala mogę nieco pomyśleć, że jest w czymś lepszy, czy coś w tym stylu, a prawda może być inna. Nie, wolę do tego podejść jak, nie wiem, jak przy walkach amatorskich. Wchodzę do człowieka, którego nie znam i co będzie, to będzie, ring pokaże, pierwsza runda pokaże.
Trzy rundy po 3 minuty i bez ochraniaczy, powiedz, jest lekka obawa, że te kopnięcia mogą jednak, jak trafisz w łokieć, to że jednak może zaboleć piszczel?
Tak. Trochę tak, to będzie coś nowego. No ale jestem dobrej myśli, myślę, że jakoś to pójdzie i przeciwnika zaboli bardziej moja naga piszczel niż mnie kopanie gonią.
Daniel, generalnie no termin tej gali taki trochę mało, że tak powiem, komfortowy, bo były święta, był Sylwester. Powiedz, musiałeś ważyć to jedzenie w święta, w Sylwestra, 22 spać grzecznie?
No, z jedzeniem tak dużego problemu nie było, bo jakoś też zbytnio zwykle nie jem tak dużo słodyczy ani nic, więc było lightowo.
Cukierki na choince jeszcze zostały.
Tak, jeszcze są.
Dobra, no to w takim razie czekamy więc na twój debiut. Jeszcze chciałbym cię zapytać na sam koniec o przygotowania. Czy to wszystko było tutaj w Fight House, czy gdzieś jeszcze udało ci się pojechać i gdzieś posparować z kimś?
Wszystko było tutaj, jak przez ostatnie miesiące tutaj.
No więc no, trzymamy kciuki w takim razie, czekamy więc na galę 11 stycznia. Widzimy się w Gorlicach razem z Danielem Majką. Dziękuję ci bardzo.
Dzięki.